Time to redistribute a little wealth.
Aha. O, coś tam było. O, mamy garnek. Super garnek. Witajcie widzowie w pierwszym to odcinku z Thief Simulator, coś takiego. No, mniejsza z tym. Dzisiaj będę sobie grać na padzie, bo ponoć gra obsługuje pada, więc Jezu, kabel mi się zaplątał. Dobrze, i tak jakoś. No co. Zaczynamy sobie grę. Bez względnego przedłużania. Ja jestem jeszcze przed pracą, więc jeszcze pewnie trochę zaspany jestem. Na szczęście pies poszedł spać i nie będzie mi tutaj hałasował. A ty, jak jesteś nowym widzem, to ja cię nie zmuszam, naprawdę, ale jak już oglądasz moje filmy, to fajnie by było, jakbyś zostawił łapkę w górę i subskrypcję, a to cię po prostu nic nie kosztuje. My czekamy na wyczytywanie gry. W komentarzu też nie zapominajcie. Zobaczymy, jak to będzie. Wiecie co, widzowie, może ja sobie wezmę jeszcze. Włączają się i włączają. O, włączyły. Super. Szybki laptop. <laughs> Jakoś sobie tak. O, mniej więcej. Cześć, to ja, Winnie. Podnieś ten łom i słuchaj, mamy sporo do omówienia. Pixel. Lombard płacił na ciebie kaucję. Są hojni, ale liczą na rewanżyk. Rozumiesz? Zobaczymy, czy się nadajesz. Aha, dobra, nadajemy się, czy nie? A, dobra, to tak idzie. I trzeba teraz wybrać. O! Sterowanie tutaj, widzowie, nie jest aż takie trudne. Aha. Przekradnij się pod oknem. To już. Unikaj światła. Patrzcie, jakiś idiota zostawił latarkę na ziemi. Dobrze.
Latareczka i... Aha. O, coś tam było. O, mamy garnek. Super garnek. Możemy jeszcze to przeglądać sobie. Ja tylko pożyczam na stałe. O! Oj, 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 daj mi to. Zaraz podejdziemy gdzie indziej. Oj. O. O, patelnię też. Aha, czyli tak. Zamykamy grzecznie furteczkę i idziemy. I teraz odjedź stąd. Odjeżdżamy. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <laughs> Nie nadaje się na kierowcę, mówię wam. Podsumowanie. 5 gwiazdek. O, sporo expa, ale nic z hajsu. Dobra robota, stary. Coś może z tego będzie. Idź się przespać i rano wrócimy do rozmowy. No to fajnie, fajnie. I rano. Nie wiem, ósma może być? O.
Check the computer. There's a few things I need to tell you. Tools for Thieves let you buy new kit online.
Na złodziejskich narzędziach możesz kupić nowy sprzęt.
You might not have what it takes to use them all.
Pod warunkiem, że wiesz, jak go używać.
Click on Steal Your Forum.
Kliknij na
Here you can buy secrets.
Tutaj możesz kupować informacje cynki na temat tego, co gdzie jest, kto tego pilnuje, kto za otwarte drzwi i tak dalej.
Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever. Check out what I wrote on Greenview 109. Right.
Elegancko, a teraz idź do auta. O.
Go to the pawn shop first. You'll need empty pockets in Greenview 109.
Dobra, do Lombardu jedziemy, widzowie, do Lombardu. O, siema. Imbryk, garnek, stary toster i rondel.
It's time for Greenview 109.
No. Czas na Greenview 106.
Get me that and don't pawn it off.
Buchnij dla mnie telewizor, ale nie... A chyba nie zawóź go do Lombardu. Nie wiem, jak tu... Oj. To się wyklepie, widzowie, to się wyklepie. Zamkniemy sobie tu. <laughs> Trawę mam w samochodzie. Chyba ktoś nie zadbał o te teksturki. Przez kibel, widzowie, przez kibel. O, od razu kosiurka. Jedna. Oj, druga. Trochę ciężko się steruje, ale nic nie szkodzi. Jedna patelnia, druga patelnia. O, coś tu mamy. Klucz do drzwi. O, to ja chętnie go przytulę. A jakbym sobie to zrzucił na chwilę. O, czyli nie ma już nic raczej. A to był.
A do bagażnika to przeoczyłbym to, widzowie, przeoczyłbym, ale... Oj, dobra. Fajnie, że sam się włożył. To i tyle. Tutaj sobie. Dobra, i teraz chyba do domu mam to zawieźć, jak nie do lombardu. Podsumowanie 5 gwiazdek, parę expa i jest git. O, widzę już moją klasę. <laughs> Gdzieś tam i go sprzedać, okej. Tu jest coś. No trochę tam. Oj. A, muszę mieć otwieranie zamku. To już robimy cyk. Dobra, 3 wytrychy nam chyba starczą, widzowie. Grzecznie zamkniemy. Tak? <laughs> Dobra, widzowie, pyk. I teraz idziemy na kolejny napad. Zobaczymy, ile to będzie trwało. Ach, widzowie, widzowie, wy mnie zabijecie. To tam. O, dobra. O, dobra. O, fajnie. Coś tu masz?
Nie, tu nic nie ma. Garnek. Oj, te, nie garnek. <laughs> Dobra, garnek tu mamy. Widzowie, ja dopiero wstałem, nie wincie mnie.
Before you get yourself try it on a trading lock. I left one in the garage.
To mogę zniszczyć? O! Chłop będzie miał wydatek. Toster zepsuty, ale nic tam da się sprzedać. O. Jak nie mam? To jest niemożliwe, że ja nie mam miejsca. Tu chyba było jakieś pudełko, widzowie. A było. Imbirek, o. Stary toster. Cyk. Ajajaj. Coś tu dla mnie jeszcze było? Tylko ten rondel, tak? To są jeszcze coś. A, tu nic nie ma już. Chyba wszystko zabrałem, widzę, wiesz? Wszystko. No, wszystko. Gdzie do domu? Do domu, widzowie, do domu. Lecimy. Ja mu gaz, gaz, a on mi gaz. <laughs> Dobrze. I do domu mamy jechać. To będzie ogólnie taki odcinek zapoznawczy z tą grą. Później będziemy coś robić grubszego. Widzicie sobie, widzowie, ja teraz sobie zrobię screena. Czekajcie. Ciekawe, czy działa w tej grze. O, działa. Fajnie, super.
Grafik coś tam dla was zrobi. O, a mnie ledwo widać. W sumie nie wiem dlaczego nawet. Ale jeszcze się tym pobawię, bo to jest z OBS-a i wiecie, może coś tam nie działać prawidłowo. Może. Kręcimy. No. O! Tu już trzeci wytrych. O. Aha. Dobra, to my idziemy spać w takim razie. I wstajemy gdzieś koło 6 następnego dnia. Widzowie. Szóste? Siódma. O Jezu. Chyba nie... Źle założyłem słuchawki, widzowie. Chyba źle. Lecimy jak ten Sonic, widzowie. Nie ma czasu do stracenia. Kolejna chata się cieszę, że obrabowana będzie. 111. Jest tam jest. Musi zatrzymać samochód, aby wysiąść, no. O Jezu, zaraz trafi. Oznacz. O.
There's a box in there.
W domu jest pudełko, poczekaj, aż dom będzie pusty i zdobądź dla mnie to pudełko. Aha. Czyli on prawie, że o 8 coś będzie wychodził, tak? Nie mylę się? Chyba się nie mylę. A widzowie, jestem taki zaspany.
Ale obiecałem, że od poniedziałku wezmę się w garść i będę coś nagrywał. Niestety pan Kamień nie zawiódł i no już nie montuje dla mnie, tak. Nie montuje dla mnie i tyle. Dałem mu takie zadanie, żeby chociaż tak do piątku, góra soboty się wyrobił z jakimś odcinkiem, to nie dało rady. Jest. Jeszcze tutaj mi się bierze coś. No, co tak łazić z jednego punktu na drugie. Widzę, robimy tak. On wychodzi z chałupy, podjeżdżamy dużym gabarytem naszym, nie wiem, to będzie nasze Lamborghini, o. <laughs> Nasze Lamborghini to, o, wyszedł. Dobra. Chopie, źle zrobiłeś, że zostawiłeś jeszcze otwartą furtkę. <laughs> Dobra. Dobrze, widzę, podjeżdżam pod chałupsko. Tak, patrzysz, ja tylko tutaj czyszczę. O, dobra, za pierwszym razem się udało. Telewizor dla mnie. Jak miło. Telewizor, bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz. Musimy FIFA oglądać na nim, albo nie wiem, jak będzie konsola, to będziemy sobie pykać FIFA. O, kasiówka, wszystko sprawdzamy. O, radio. Coś tu mamy jeszcze? Da się to otworzyć? Tu nic nie ma fajnego. Tutaj też nie. O, tutaj jakaś czapka, co nie potrzebujemy tego. Jakieś puszki, to też nie. Garnek, no tak. Najważniejsza rzecz w całej grze. Garnek. Garnek, widzowie, garnek. Chyba wszystko zabrałem, co nie? Dobrze, idziemy stąd. Idziemy stąd. Idziemy do domu. Nas tam nie było, widzowie. A że się skapnie, że zamknięte <laughs> drzwi od furtki, to chociaż tyle zrobiliśmy dobrze. Oj. Dobrze. Domek. Patrzymy, co z tego wyjdzie.
Dom. A, myślałem, że tam do szafki. Szafkę o dziwo też mamy, ale jakiś black to? Space? Części elektro. Radio dla mnie. No właśnie, żeby mnie tutaj w boku nie zrobili. Elektronika. A nie, nie robią obuwa. Uwaga. Mamy 500 zł. Mamy 500 zł. Widzowie, ciekawe co z tym zrobimy. Na pewno wytrych kupimy. Latareczkę jeszcze jedną. Albo nie. Nie no, latarki nie potrzeba. W sumie, o, coś tutaj było. Zniszcz lub ukradnij obraz. Aha, dobra, to bierzemy to. I wskazówki dotyczące zabezpieczeń domu. Wskazówki dotyczące zabezpieczeń domu możliwe. Dobrze. Trzeba trochę włożyć w nasz biznes.
The Lombardi
Lombard myśli, że ich przyjaciel z gry potrzebuje nowego okna, ale ten twierdzi, że to, które jest mu w porządku. Aha. Dobra, idziemy do niego. Poczekajcie, widzę, ja tylko sprawdzę ile... O, 20 minut. Dobra, zaraz będziemy kończyć. Bo to nie może być tak długo. 112. 112 to tam jest. Rajdowiec. Rajdowiec demonek jedzie. O, tutaj, czekaj. A gdzie... O, gdzie tu zaparkować? Jakbym tu zaparkował, o! To też by było dobrze. Aha, tutaj się nie dostaniemy. Co ja miałem to? Wybij okno w domu numer 12, a następnie schowaj się i uciekaj. Aha, czyli robimy taki szybki myk. Siemano. Do kosza na śmieci, widzowie. Jest git. <laughs> Ale my tam jeszcze sobie, widzowie, wejdziemy i zobaczymy, co tam oni mają. O, jedzie. Ale szybko przyjechali. No trudno.
Coś tu jeszcze jest jakieś zadanko. Ale nie mogę... O. Ale tu nic nie pisze. O, już chyba odjeżdżają. Co on robi? Ach, widzowie. O. <laughs> Jeszcze zrzucił się sam. A Jezusie. No nie jest tak źle. Kartę graficzną mam na tyle mocną, że mi wszystko płynnie i ładnie działa, więc nie musimy się tym przejmować. Dobrze, wychodzimy. A no tak, bez łomu. O. Że ja myślałem, że to... O! Udało się. Poznano nowe zwyczaje. Aha, czyli my tędy nie możemy... Dobrze, spróbujmy przejechać tutaj, nie wiem, o 8. Gdzie jeszcze mam coś do załatwienia? Widzowie, ale to w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że się spodobało, że zostawicie łapkę w górę, komentarz jakiś, subskrypcję. A ja widzę się z wami w następnym odcinku już. Do zobaczenia, cześć!